SPS to jest tego typu system, który umożliwia nam zarządzanie cenami w wielu kanałach sprzedaży na podstawie danych, które zaciąga z innych systemów oraz na podstawie strategii cenowych, które sobie stworzymy. Następnie pełni rolę integratora, ponieważ w przypadku Max Elektro jest to nie tylko zarządzanie cenami, ale także zarządzanie strategią magazynową, zarządzanie stokiem magazynowym i integruje nam te elementy w wielu kanałach sprzedaży B2B, B2C i na marketplace'ach. I robi to na bazie zarządzania, badania konkurencji i pobierania cen z rynku, na bazie kalkulacji cenowej, czyli tworzenia reguł przez osoby obsługujące ten system, na bazie automatyzacji wspierającej się sztuczną inteligencją oraz ma też moduł raportowania, który służy do tego, że możemy sobie dostosowywać strategię cenową w czasie rzeczywistym. Ale robi to nie tylko na bazie prostych danych polegających na tym, że znamy cenę zakupu, znamy cenę konkurencji i chcemy się do niej dostosować. Nie, ponieważ tak jak powiedziałem, sam system ma na celu generowanie jak największej sprzedaży przy generowaniu też jak największej marży. W związku z tym uwzględnia też dodatkowe koszty, w tym wypadku logistyki, jeżeli to są koszty dropshippingu, koszty marketplace'ów, w związku z tym wszystkie te koszty są integrowane i budują taką strategię cenową, która powoduje, że my maksymalizujemy marżę przy także maksymalizacji sprzedaży. I w przypadku tego ekosystemu jest on zintegrowany zarówno ze sklepem opartym o silnik, z którego korzysta Max Elektro, czyli akurat w tym wypadku Edito CMS, z Allegro, z Baselinkerem. Tutaj mają taką zbudowaną infrastrukturę, że nie tylko łączą się z marketplace'ami za pomocą Baselinkera, ale właśnie ze względu na wolumeny, którymi operują, także bezpośrednio integrują się z Allegro. Korzystają z danych zewnętrznych, z LivePrice'a, z Pimcora, z systemu ERP-owego Navireo.